Witam Was serdecznie. Jestem, tak jak widzicie, zupełnie bez makijażu. Myślę, że wyglądam dosyć dramatycznie, bo jestem dosyć zmęczona. Także kto nie może spać też w pełni, to kciuk do góry. Piszcie pod spodem. Kto też nie może spać w pełni, ja nigdy nie mogę, więc zazwyczaj kończy się to tak, że budzę się po prostu cała opuchnięta i totalnie, totalnie potrzebuję makijażu. To się dobrze składa, dlatego że obiecałam Wam, że zrobię Wam taki mini film na temat tego, jak I T Cosmetics wygląda na skórze, bo ostatnio tą markę omówiłam, no i chciałyście bardzo zobaczyć ją po prostu przed kamerą, także z przyjemnością dzisiaj ten film zrobię. Mam przepiękną pomarańczową szminkę, to jest najnowsza kolekcja Artdeco, także chciałam ją dzisiaj również wykorzystać. Nie mówię, że moje usta będą całkowicie pomarańczowe, będą takie jak na Instagramie, na moich ostatnich zdjęciach, czyli zobaczycie, połączę dwie szminki, żeby uzyskać taki właśnie zmutowany pomarańcz. To jeszcze nie jest ten moment, że noszę pomarańcz, myślę, że do tego też dojdziemy latem. A oprócz tego mam naprawdę super nowości z Pur Cosmetics, to jeszcze nie jest wszystko i jeszcze mam mgiełkę. Także myślę, że ten film może być ciekawy, bo zobaczycie trochę świeżutkich nowości. Od Puri właśnie mam tą szminkę Artdeco, ale też pokażę Wam właśnie I T Cosmetics, więc jeżeli macie ochotę obejrzeć taki film, to zapraszam Was oczywiście serdecznie do oglądania. I zacznę od kremu I T Cosmetics. To jest krem, który ma być kremem dzienno-nocnym. Tutaj są takie składniki jak kompleks ceramidów, kompleks peptydów, kolagen i kwas hialuronowy. Ma być po prostu bardzo bogaty w te składniki, ma dawać efekt wygładzonej, młodszej skóry. Na razie, tak jak mówiłam, ja ten krem dopiero zaczęłam używać, także bardzo niedużo go mm, wykorzystałam. Ma bardzo ładną, muszę powiedzieć, konsystencję. Bardzo mi się ta konsystencja podoba. I zacznę już od pędzla I T Cosmetics. Bardzo łatwo się rozprowadza nim wszystko, łącznie z kremami. Natomiast co dzisiaj muszę jeszcze zrobić, bo tak jak widzicie, jestem mocno spuchnięta, ale też wydaje mi się, że ha, dosyć mocno przytyłam i będę się na pewno musiała zacząć odchudzać już od wiosny. To jest oczywiście odrobina masażu zimnym rollerem, moim ulubionym. To jest Face Pro Roller, on chyba tak się nazywa. Naprawdę jest to genialny roller do masażu. Mówiłam o tym rollerze w filmie właśnie z moimi ulubionymi urządzeniami do masażu. Mogłabym wziąć głaszę, ale ostatnio bardzo lubię ten roller, także sobie rano, jeśli mam troszkę czasu, to właśnie robię sobie taki delikatny masaż. Oczywiście tutaj nie jest już tak bardzo wcześnie rano. I jeszcze może, jeżeli chodzi o mój makijaż oka, dzisiaj to malowałam się dzisiaj tą paletą i zrobiłam sobie taki super prosty makijaż oka. Malowałam się tym cieniem, tym cieniem, brązami, tymi dwoma tutaj. I na środek oka nałożyłam sobie rozświetlający kremowy rozświetlacz z marki Make Up Forever z tej palety, ale to tak naprawdę może być cokolwiek lubicie. Ja akurat ostatnio maluję się dosyć szybko i tak trochę, powiem Wam, no, dwa cienie Góra trzy, staram się, żeby makijaż był bardzo szybki oka, dlatego że skupiam się głównie na skórze i teraz znowu zaczynam malować usta mocniej, więc myślę, że to wszystko ma sens. No i teraz kosmetyk, bez którego nie mogę się obyć, to jest tusz do rzęs i to akurat mam właśnie Superhero Mascara, czyli ten taki tusz, który jest wszechobecny właściwie wszędzie, jeżeli ktoś mówi o kosmetykach I T Cosmetics, zawsze mówi o tym tuszu. Szczotka jest taka prosta, ona się lekko jakby skręca, tak można powiedzieć. Tusz jest dosyć gęsty i trzeba dość specyficznie nim pracować. To też usłyszałyśmy właśnie na evencie, żeby nie malować się w ten sposób tą maskarą, tylko że jakby, trudno to wytłumaczyć, jakby cofać ją i jakby na początek cofacie go jakby w stronę gałki ocznej. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale po prostu wpychacie jakby w samą nasadę rzęs troszkę ten tusz, a dopiero przeciągacie później. To wtedy daje efekt właśnie intensywnego pogrubienia. To brzmi może dużo bardziej skomplikowanie niż tak naprawdę to jest. Po prostu zatrzymujecie maskarę jakby przy nasadzie rzęs i dopiero po chwili ją przeciągacie, a już za drugim razem ja tylko delikatnie tą maskarę przeciągam. Moje rzęsy są aktualnie na odżywce, także one naprawdę odrastają. Tutaj bardzo dużo mam w sumie ubytków. Także tusze pogrubiające naprawdę uwielbiam ostatnio, uwielbiam. Tańszą opcją tego typu będzie dla mnie tusz Isadory, Precision Mascara. Tam jest może troszkę łatwiejsza szczoteczka, bo jest mniejsza. Ale ta szczotka mi tutaj nie przeszkadza, lubię po prostu to intensywne pogrubienie. Na pewno jest to tusz dla osób, które bardzo lubią pogrubienie na rzęsach. Nie taki efekt, wiecie, no, rzęs wyczesanych, takich oddzielonych od siebie. To jest tusz naprawdę mocno pogrubiający. Może troszkę się jeszcze do Was przysunę, będę malowała się dzisiaj z takiej odległości, ale tak jak widzicie, on naprawdę bardzo mocno pogrubia. Troszeczkę pomaluję brwi, bo tak jak wiecie, no po zabiegu microblading no nie potrzebuję po prostu malować brwi zupełnie, ale mam kredkę właśnie I T Cosmetics. Ma ona taki, taką ściętą końcóweczkę, dosyć grubą. Myślę, że z powodzeniem, jak szukacie zastępstwa dla jakiejkolwiek kredki, czy Anastazji, czy na przykład Benefitu, to spokojnie możecie tej kredki używać. Ja sobie delikatnie podmalowuję nią nasadę brwi. Bardzo ładny też jest ten kolor. Troszeczkę mogę przemalować w tym miejscu, ale dosłownie tylko tak dotykam bardzo minimalnie. Teraz będę jeszcze wyczesywać tą kredkę. Dla mnie nie jest ani za woskowa, ani za miękka, ładnie się utrzymuje. Naprawdę ledwo tą kredką dotykam brwi, tak sunęłam właściwie nią po, delikatnie bardzo po brwiach. No i teraz będę wyczesywać. I jeszcze utrwalę sobie brwi oczywiście Benefitem Brow Setter, mój ulubiony żel do brwi ostatnio.
I najważniejszy kosmetyk, jeżeli chodzi o tę markę, to jest oczywiście Your Skin But Better C C plus. Tutaj jest S P F pięćdziesiąt. Może być używana jako podkład, korektor, serum przeciwzmarszczkowe, nawilżająca taka baza z filtrem i możecie nakładać tyle, ile potrzebujecie, aby uzyskać odpowiednie krycie. Akurat ja tutaj się nie zgodzę z tym, że może być używane jako krem z filtrem. Słuchajcie, nigdy nie wierzcie w to, że coś może być używane jako krem z filtrem, dlatego że tylko krem z filtrem zapewni Wam naprawdę stuprocentową ochronę przeciwsłoneczną. Właśnie używajcie filtrów, natomiast ten krem będzie doskonałym uzupełnieniem do tych filtrów. Jeżeli nic nie stosujecie, no to zdecydowanie polecam, żebyście coś stosowały, jakiś filtr, ale jeżeli na przykład zapomnicie, no to tutaj macie dodatkową ochronę. Ja zawsze używam filtra. Może, żeby pokazać Wam konsystencję, to wycisnę go na płytkę i z reguły używam takiej ilości, co jest około pół pompki. O, tu będzie dobrze widać teraz. I to jest odcień light. To jest odcień light, który według mnie wcale nie jest jasny. Wszystkie odcienie fair są dosyć jasne, dosyć białe. Na szczęście tam macie więcej odcieni tych najjaśniejszych, ale sam odcień light jest takim kolorem pośrednim. U mnie wygląda na opalony, co zresztą bardzo mi się podoba. I wezmę kultowy pędzel I T Cosmetics, czyli pędzel, który był w ulubieńcach miesiąca. Pędzel, który ma też końcówkę do korektora i właśnie pędzelek do nakładania podkładów. I sobie tak uderzam o moją płytkę, żeby to się tak wszystko ładnie rozłożyło. I tu nie mam żadnej bazy. Po prostu jedziemy. No zobaczymy, jak to będzie, bo dzisiaj mam dość sporo różnych kremów. Powiem Wam tak, dużo osób twierdzi, że ten podkład ciastkuje się na twarzy, czyli że się zbiera i tworzy taką nieładną warstwę, która po prostu później... Mam jakiś tu pyłek. Później nieładnie na skórze wygląda, ale myślę, że to wszystko zależy od tego, jak go zaaplikujecie. Jeżeli aplikujecie go tym pędzlem, to po prostu no nie ma szans, żeby coś tu się Wam ściastkowało, chyba że rzeczywiście przedobrzycie, nałożycie go za dużo. Także bardzo Wam polecam nakładać bardzo małe ilości. Oczywiście wszystko zależy też od typu skóry, bo tak jak mówiłam w ostatnim filmie, te kremy są w trzech rodzajach, czyli jest rozświetlający, różowy, zielony matujący i właśnie srebrny, który był jako pierwszy do każdego typu skóry, ale on, on ma raczej wykończenie półmatowe. Tutaj u mnie być może tego nie będzie widać, dlatego że w połączeniu z tymi kremami, które dzisiaj mam, akurat dzisiaj użyłam kremu Ambasz, który jest bardzo taki olejkowy, taki bardzo bogaty, no to na mojej skórze zobaczycie glow, ale w ciągu dnia jak go noszę, to on się staje taki półmatowy. Zresztą w ostatnich chyba dwóch filmach mam ten podkład na twarzy, możecie sobie zobaczyć. I nałożę go też z drugiej strony. Tak jak widzicie, całkiem dobrze kryje i naprawdę ten kolor jest dosyć opalony. To nie jest taki kolor, który bym określiła jako kolor light. Określiłam go raczej jako kolor pośredni. Light medium mogłabym go nazwać w swoim przypadku, ale jest on dla mnie dobry, z czego się oczywiście bardzo cieszę.
Także tak wygląda pierwsza cienka warstwa tego podkładu. Oczywiście jak widzicie na nosie i na brodzie nie mam nic, no bo tutaj będę miała Fenty. Ten podkład dla skóry tłustej, moim zdaniem ta wersja srebrna będzie za mało matująca. Także u mnie się nie sprawdza, po prostu e, zwyczajnie bardzo szybko przebijają olejki, sebum i no, wygląda tak dosyć tłusto na skórze, ale genialnie mi się sprawdza właśnie do mojej w sumie suchej skóry, normalnej, odwodnionej. Genialnie się sprawdza. Wezmę sobie jeszcze odrobinkę, nałożę na tą drugą część pędzelka i nałożę wszędzie tam, gdzie potrzebuję jeszcze jednej cieniutkiej warstwy. Również można nałożyć troszkę moim zdaniem pod oczy, bo to jest jednak nawilżający podkład, więc w okolicy oka też mogę go trochę nałożyć. Jeszcze zanim nałożę sobie Fenty, to przypomnę Wam jeszcze tą bazę, to jest Isadora Face Primer Undercover Blurring. Także zobaczycie, jak ona wygląda przed kamerą. Jest ona matująca, ale równocześnie przy tym, jak ta baza matuje, to ona też nie wysusza skóry, co bardzo mi się podoba, że zachowuje się jak taka, taki nawilżający krem trochę, bardzo ładnie wypełnia pory. Z bazami oczywiście jest tak, że niektórzy uważają, że bazy są potrzebne i niezbędne do makijażu, inni uważają, że całkowicie nic nie robią, także to wszystko zależy od Was. I ja osobiście na strefie T bardzo potrzebuję bazy, wielokrotnie to sprawdziłam. Jeżeli chodzi na przykład o lato, albo jak ma makijaż się dłużej utrzymywać. Natomiast na policzkach uwielbiam bazy nawilżające, korygujące kolor, na przykład, bo ja mam przebarwienia, więc czasami używam też takich baz. Ta baza akurat jest bazą typowo wyrównującą, także jeżeli szukacie czegoś naprawdę bardzo dobrego, to gorąco ją polecam. Była w ulubieńcach miesiąca. Teraz szybko dołożę podkład Fenty. Ostatnio po prostu ubóstwiam nakładać ten podkład pędzlem, który mam w ręku. To jest pędzel EcoTools. Dlatego, że ten pędzelek tak bardzo ładnie aplikuje i tak równo, że no, moim zdaniem lepiej niż Beauty Blender. Teraz potrzebuję pudru, więc akurat też z I T Cosmetics mam ten żółty puder matujący do torebki, o którym Wam mówiłam, że on też bardzo ładnie bluruje. Akurat ja zazwyczaj używam pudrów sypkich i wolę pudry sypkie, uważam, że one się lepiej sprawdzają. Szczególnie w technice bakingu, ale dzisiaj użyję tego pudru, żeby Wam go pokazać też przed kamerą. I nałożę go w związku z tym więcej. Dla perfekcyjnego wyblendowania możecie sobie jeszcze oklepać twarz gąbeczką. To jest akurat moja gąbka Airy Sponge, z którą przywiozłam z Japonii, ale tak jak mówiłam, możecie użyć też gąbeczki Wibo albo jakiejkolwiek innej, żeby pozbyć się wszystkich nierówności. Ale tak jak widzicie, no C C po prostu jest jak podkład, przepięknie wygląda na skórze przez cały dzień. Ja go już naprawdę wielokrotnie nosiłam przez wiele, wiele godzin. On naprawdę utrzymuje się przepięknie, przynajmniej u mnie. Ważne jest to, żeby dobrać sobie odpowiedni rodzaj według mnie tego C C, bo wtedy po prostu będziecie pewne, że on Będzie się utrzymywał tak, jak powinien, czyli na skórze tłustej ten zielony, na skórze bardzo suchej polecam Wam sprawdzić ten różowy, dlatego że on ma przepiękny poblask. No dobrze, i teraz nareszcie przyszedł czas, że pozbędziemy się cieni pod oczami, przynajmniej ja się pozbędę. Tak jak wiecie, mam korektor, którym jestem zachwycona całkowicie. Jest to korektor IT Cosmetics Bye Bye Under Eye. To jest korektor o pełnym kryciu, działaniu przeciwzmarszczkowym, jest wodoodporny, no i działa naprawdę bardzo intensywnie na skórę pod oczami. I tak jak Wam mówiłam w ostatnim filmie, ja go łączę z innymi korektorami, dlatego że one dla mnie są odrobinę za ciemne. No cóż, wyłączyła mi się kamera, więc muszę powtórzyć to, co ostatnio mówiłam. Mówiłam Wam, że te korektory niestety okazują się dla mnie są troszkę za ciemne. No nie tak bardzo dużo, ale jednak, a pod oczami to bardzo widać, więc nałożyłam sobie już ten taki korektor Reveal Algenist, który jest bardzo różowy. I pod jedno oko nałożę ten korektor, a pod drugie nie. Dlatego, że wtedy wykonam też korekcję barwną, żebyście zobaczyły, jaka jest różnica. I z tej strony zaaplikuję sobie kolor, który się nazywa Medium dwadzieścia zero. On jest bardzo gęsty. I nałożę sobie go po prostu, no staram się nakładać odrobinę, ale on jest tak gęsty, tak kryjący, że czasami się to nie udaje. I nałożę też trochę na moje przebarwienie, zjadę trochę niżej. I przebarwienia też mam w tym miejscu, więc nałożę go też sobie odrobinkę tu. I nałożę go odrobinkę na moje przebarwienia na policzkach, ogólnie przebarwienie na przebarwieniu. Można go nakładać właśnie na skórę, można go nakładać pod oczy. To jest fajne w nim, że on nie wysusza skóry, to mi się tak w nim podoba. Jak byłam właśnie na evencie I T Cosmetics, to wszyscy się ze mnie śmieli, że nałożyłam sobie tego korektora pięć warstw. I to świadczy o nim bardzo dobrze, bo on się nie, nie gromadzi pod okiem. Po prostu możecie go zebrać. Ja też nie pudruję korektorów pod oczami, bardzo nie lubię, bo to u mnie wygląda naprawdę źle. Mam dużo zmarszczek, mam duże oczy. A z tej strony nałożę sobie ten sam kolor bez stosowania Algenista. To jeszcze nie jest moja idealna skóra pod oczami, na razie to jest taka pierwsza dla mnie warstwa. Powiem Wam, że jak się maluję, to zazwyczaj wracam zawsze do skóry pod oczami. Tym bardziej dzisiaj będę musiała na pewno do niej wrócić. Malujemy się dalej, jeszcze dużo ekscytujących produktów przed nami, o dziwo. Słuchajcie, teraz dochodzimy do nowości właśnie P U R, dlatego że mam od nich nowe róże, których wcześniej nie było jako pojedynczych kosmetyków. Tak jak wiecie, moim ulubionym bronzerem jest ten bronzer. Ja go zawsze nazywam jajko, dlatego że on wygląda jak skorupka jajka, ma takie kropeczki i on się nazywa Bronzing Act. To jest matowy bronzer w odcieniu Matte Clair, czy taki najjaśniejszy. Wszystkie te bronzery też przepięknie pachną. W ogóle kosmetyki P U R pachną czekoladą mleczną. I teraz właśnie odpakuję sobie najnowszy róż, który jest taki przepiękny. Zobaczcie, jaki piękny kolor.
Są dwa kolory w tym momencie. Mam kolor, który nazywa się Pretty in Peach. Mam też drugi kolor, który wyszedł, zaraz go Wam pokażę. I to jest też ta gama Blushing Act. Bardzo mocno napigmentowane kosmetyki. No i wezmę sobie drugi pędzel, który mam z IT Cosmetics, czyli taki okrągły bardzo pędzel do pudru. To jest numer osiem. Jest on niesamowicie wręcz mięciutki. Delikatnie tylko dotknęłam różu, on jest bardzo mocno napigmentowany. I to są róże matowe. I nałożę sobie na szczyty kości. Tutaj na środek jakby policzka. Uwielbiam się malować różem, tak jak wiecie. Ostatnio też tego różu używam do makijażu oka, więc to dzisiaj też zrobię. Ponieważ ten pędzel zbiera takie małe ilości jakby produktów, w takim sensie, że on jest bardzo miękki, ma bardzo dużo tych włosków, to bardzo fajny jest dla osób, które nie mają lekkiej ręki, które mają tendencję, żeby przesadzić z kosmetykami. Nałożę sobie go trochę na całą twarz dla ożywienia skóry, bo dzisiaj naprawdę jestem w stanie, tak jak widzicie, krytycznym. Teraz wezmę sobie jeszcze pędzelek, nałożę odrobinę tego różu i przejadę zagłębienie powieki, żeby też odświeżyć oko. Czasami maluję się w ogóle tym kolorem na całą powiekę, bo to jest matowy róż, bardzo dobrze napigmentowany. Bardzo lubię ten kolor, uwielbiam, naprawdę jest przepiękny. Gorąco polecam, jeżeli lubicie dobrej jakości róże, to na pewno ten róż się Wam spodoba. Drugi kolor jest również przepiękny, ale jest on już bardzo ciemny. To jest róż dla brunetek, może być to róż dla osób, które po prostu mają bardzo opaloną karnację. Przepiękny do makijażu oka znowu, więc może spróbujemy troszkę. Bardzo intensywnie napigmentowany. Można się nim malować tak jak cieniem. No tutaj ten makijaż znowu już jest taki dosyć intensywny przez to, że dołożyłam ten róż. Ponieważ ja lubię mieć róż, który jest bardzo świetlisty, to jeszcze dołożę sobie różu z tej palety. Dołożę jak zwykle tego, który tu jest w środku. Pięknie ten pędzel pracuje, naprawdę super pędzelek. Jak na moje potrzeby mógł być tylko połowę mniejszy. Ja po prostu nie lubię aż tak dużych pędzli, bo ciężko mi się po prostu gdzieś tam dostać. To jest świetny pędzel, jeżeli malujecie się tak, jakby powiedziałabym, szczodrze sobie, jak przemalowujecie całą twarz na przykład. Do bronzera będzie świetny moim zdaniem, żeby nałożyć bronzer wszędzie, ale do blendowania też produktów jest bardzo fajny. No dobrze, ostatnia prosta, moje włosy. Tak, znalazłam drugą spinkę, bo miałam przed chwilką tylko jedną, jak widziałyście, i mogę sobie już y, ułożyć trochę włosy.
Co to u mnie oznacza? Praktycznie nic. Hmm. Fantastycznie.
Love and happy.
Dobra, mój nowy nabytek i teraz zabieramy się oczywiście za usta. I ostatnio wróciłam z olbrzymią przyjemnością do szminki Smashbox i to jest kolor, który mi się niesamowicie podoba i on był w ulubieńcach miesiąca, wydaje mi się ostatnio, jakoś ostatnio, pod koniec roku. Jest to kolor, który się nazywa Safe World. Bardzo ładnie się nazywa, oczywiście konturówka pięćset dwa. Zrobię to bardzo szybko. Uważam bardzo ładny, taki naturalny kolor, który ładnie podkreśla skórę. Przestałam być taka, słuchajcie, od razu niewypoczęta, dlatego że wszystko się ładnie połączyło. I makijaż oka, i makijaż policzków, i właśnie skóra nie jest już taka blada. Teraz zbiorę nadmiar tej szminki, dlatego że chcę Wam pokazać najnowszą szminkę Artdeco, która niestety nie ma żadnego numeru. Mam nadzieję, że będzie można ją kupić. Tutaj są takie ustka jeszcze wybite i ma naprawdę przepiękny pomarańczowy kolor. I oczywiście możecie zrobić to z każdą pomarańczową szminką, jaką macie. To jest szminka, która nie jest matowa. Nabieram jej odrobinę na palec i oklepuję nią usta. Jeżeli koloru jest za dużo, bo może tak być na przykład dla mnie, bo sam kolor tej szminki jest bardzo pomarańczowy, bardzo taki intensywny pomarańcz, bardzo wiosenny, bardzo ładny na lato też kolor. Mam nadzieję, że znajdę kolor dla Was, żebym wiedziała, co to takiego jest, bo ja tą szminkę dostałam w prezencie od koleżanki. I znowu przykładam chusteczkę i biorę szminkę Smashboxa i uzyskuję taki zmutowany, piękny, pomarańczowo-czerwony odcień. Przynajmniej mi się podoba, mam nadzieję, że wam też. Także to może być sposób dla osób, które nie lubią na przykład czerwonych albo w ogóle nie lubią pomarańczowych szminek, a mają takie w kolekcji, no to możecie połączyć ze swoją ulubioną szminką w brązie, w jakimś neutralnym odcieniu. Nawet spróbujcie z takim lekko kolorem mauve, może to będzie też fajnie u Was wyglądało na ustach. Naprawdę to jest kwestia tego, że jak się wklepie kolor w usta, jak się go połączy z czymś innym. I jeszcze mam ostatnią nowość, która dla mnie osobiście jest bardzo ekscytująca, dlatego że to jest najnowsza mgiełka marki PUR. Ja ją tu sobie wymieszam. I to jest bardzo <laughs> ładny w ogóle kolor mgiełki, idealnie dzisiaj pasuje do mojego całego looku. Nazywa się Lit Mist Blue Light Defense Illuminating Setting Spray. Ona w środku ma takie zatopione, widać wyraźnie, złote opiłeczki. Wygląda jak woda z grejpfruta, ale jestem niesamowicie ciekawa tej mgiełki, jak ona będzie wyglądała przed kamerą, bo na razie używałam jej tylko raz i nie miałam wtedy makijażu. Ma taki też ciekawy spryskiwacz. Oczywiście zamykamy oczy i pryskamy w takiej odległości dosyć sporej, bo ona Wylatuje w dość dużej ilości. Pryskam tylko boczne partie twarzy. Może tyle wystarczy. Także skóra odzyskała bardzo ładny glow. Jeszcze nie sprawdziłam w ogóle, co jest mm, tutaj w składzie tej mgiełeczki, ale jak znam PUR Cosmetics, to pewnie będą same dobre rzeczy. Oczywiście cruelty free, gluten free, vegan friendly. Dwie, trzy pompki z takiej odległości, jak pokazywałam, czyli nie tak bardzo blisko twarzy, tylko gdzieś tak, dlatego że ona naprawdę bardzo mocno nawilża. Świetnie nawilża, to już czuję, że doskonale nawilża, ale glow da piękny, co? Wszystko się pięknie połączyło ze sobą dzięki temu. No i skóra wygląda rzeczywiście na bardzo wypoczętą. Z tego co widzę, tutaj jest na przykład zielona herbata, jest ekstrakt z kameli, jest betanina, jest niacinamid, jest żeńszeń. Niestety tutaj nie widzę, bo to wszystko się odbija na tym opakowaniu. Postaram się te składniki dla Was sprawdzić. Ale tak jak mówię, jak znam PUR, to na pewno jest to produkt silnie nawilżający i silnie też pielęgnacyjny. Także jeżeli szukacie akurat jakiejś fantastycznej nowej mgiełki, która nie tylko utrwala makijaż, ale też rozświetla. I ponieważ to jest koniec dzisiejszego makijażu, wyszedł on tak jak widzicie, czyli coś takiego ala koralowego, ala wiosennego. Trochę przełamałam dzisiaj swoje zmęczenie, mam nadzieję, że to będzie też widać. Także mam nadzieję, że ten mój dzisiejszy ala wiosenny makijaż Was zainspirował do czegoś, że może dodać jakiś kolor do swojego makijażu. Ja bardzo Wam polecam pomarańcz i koral, to są takie kolory, które doskonale odświeżają skórę i od razu <laughs> wygląda się naprawdę dużo, dużo lepiej, nawet mimo niewyspania. No i koniecznie używajcie korektora pod oczy i tuszu do rzęs, bo to też bardzo dużo daje. Ale szminka piękna, co? Piękny kolor, bardzo mi się podoba. Na razie jeszcze nie samodzielnie. Tak jak mówię, nie mam za bardzo odwagi jeszcze nie samodzielnie nosić, ale jako mieszanka naprawdę jest fajna. Także piszcie, co najchętniej kupujecie na wiosnę i kosmetyki Was najbardziej interesują, albo czego szukacie, być może z czym zrobić następny film z makijażem, co by Was najbardziej zainteresowało. Na dzisiaj to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas i czekam na Wasze propozycje makijaży właśnie wiosennych. Jeżeli macie ochotę, to możecie wszystko na Instagramie mi wysyłać, możecie oznaczać mnie po prostu i wtedy będę oglądała Wasze makijaże i będę pokazywać je u siebie. Także jeżeli macie ochotę, to możemy się zabawić w taką małą grę. Także dziękuję Wam jeszcze raz i zapraszam Was oczywiście na swój kanał ponownie. Do zobaczenia.
I o mały włos dzisiaj znowu nie nałożyłam tej samej bluzki. Naprawdę ostatnio tak bardzo lubię tą koszulę satynową, którą miałam w ostatnim filmie, że chciałam nałożyć też ją dzisiaj i musiałam ją zdjąć. Bo przypomniało się, że przecież miałam w ostatnim filmie tą samą koszulę i tak w kółko.